Jeden z obecnie największych kulturystów na świecie, Samson Dauda, dopiero teraz zaczął używać trenbolonu. Trener Big Ramiego wyjaśnia, co poszło nie tak w przygotowaniach do mister Olympia dwa tysiące dwudziestego drugiego, a zawodnicy Classic Physique mocno odczuwają skutki redukcji. Witaj na kanale Stalowy Szok. Zaczynajmy podsumowanie najciekawszych informacji ze świata żelaznego sportu. Urs Kalecinski na długo zapamięta obecną redukcję przed Arnold Classic dwa tysiące dwudziestego trzeciego. dwudziestoczterolatek mimo młodego wieku dał już się poznać jako kulturysta, który zawsze przygotowuje fenomenalną formę. Dwa tygodnie temu w filmie z tej serii informowałem Was o świetnej definicji zawodników klasycznej sylwetki. Pokazywałem nagranie między innymi właśnie Ursa. Od czasu zakończenia Olimpii zasypuje on swoje social media imponującymi nagraniami prezentującymi docinkę. Tym razem jednak zamiast kolejnej aktualizacji na Instastory Niemca pojawił się krótki tekst. Przeprasza w nim swoich fanów za małą aktywność w ostatnich dniach. Zdradza, że nigdy nie czuł się gorzej w trakcie redukcji. Zasoby energii najmniejsze w moim życiu. Nigdy nie cierpiałem bardziej podczas przygotowań do zawodów. To często wygląda łatwo na Instagramie, ale w rzeczywistości jest walką z samym sobą, napisał Kaleciński. Do Arnolda pozostał jedynie tydzień, więc zawodnicy wchodzą już w ostatnią, najbardziej niezdrową fazę zbijania wagi. Miejmy nadzieję, że Urs ma wszystko pod kontrolą i najzwyczajniej w świecie nie przesadzi. Z ostatniego etapu przygotowań zrezygnował za to Darwin Uribe, który również miał startować w klasycznej sylwetce na nadchodzącym Arnold Classic. Kulturysta mający na koncie dwa zwycięstwa w I F B B Pro postanowił wycofać się z rywalizacji na ostatniej prostej, aby nie przypłacać sportowej ambicji zdrowiem. Jego trener Callum Raistrick udostępnił na Instagramie najnowszą aktualizację sylwetki swojego podopiecznego. Ogłosił, że wspólną decyzją postanowili nie wychodzić za tydzień na scenę. Powodem ma być zbyt duże obciążenie, pod którym znalazłoby się ciało Darwina w przypadku kontynuowania redukcji. Dowiedzieliśmy się również, że teraz miał odbyć się ostatni start Kolumbijczyka w Classic Physique przed przejściem do kategorii dwieście dwanaście. Chcieliśmy, aby Arnold był ostatnimi zawodami Darwina przed przeniesieniem się do dwieście dwanaście, napisał Callum. Po Olimpii weszliśmy w fazę regeneracji i zwiększyliśmy wagę do dziewięćdziesięciu ośmiu kilogramów. Jego limit to osiemdziesiąt siedem. To nagranie jest sprzed tygodnia przy wadze dziewięćdziesiąt trzy kilogramy i jakimś półtora kilograma tłuszczu do zrzucenia. Biorąc pod uwagę to, co musielibyśmy zrobić, aby zmieścić się w tym limicie oraz stres, w którym znajduje się teraz jego ciało, stwierdziliśmy, że dalsza redukcja nie jest dobrym rozwiązaniem dla jego zdrowia. Raistrick zdradził również, że nie mogą nawet skorzystać z pomocy diuretyków, czyli leków odwadniających, ze względu na aktualny stan nerek Uribe.
Z pomocy przeróżnych środków dopingujących może za to korzystać Samson Dauda. Rewelacja minionej Olimpii i zdobywca na niej szóstego miejsca w kategorii Open po raz pierwszy w karierze zaczął przyjmować trenbolon. Taką informację zdradził jego trener Milos Sarcev, mówiąc, że nareszcie przekonał swojego podopiecznego do używania tej substancji. Jest to bardzo ciekawa sytuacja, bowiem trenbolon należy do jednych z najpopularniejszych wśród kulturystów sterydów anabolicznych. Sam Dauda znajduje się aktualnie w ścisłej światowej czołówce, a poza sezonem jego waga potrafiła dochodzić do aż stu pięćdziesięciu kilogramów. Nigeryjczyk jest prawdziwym potworem masowym i w takich okolicznościach aż ciężko uwierzyć, że nigdy wcześniej nie tknął popularnego trenu. To tylko pokazuje, jak szeroką gamę różnych środków mają do wyboru zawodnicy w obecnych czasach oraz jak wielkim talentem jest Samson, który zdołał zbudować tak ogromną masę mięśniową bez czegoś, co dla większości jego rywali ląduje w strzykawce jako jedna z podstaw. Wracając do wypowiedzi jego trenera. Sarcev kilka dni temu wziął udział w podcaście Denisa Jamesa na kanale Muscle and Fitness, gdzie powiedział tak. Jest jeden suplement, którego Samson nigdy nie chciał brać, bo myślał, że będzie miał on na niego negatywny wpływ, więc psychologicznie nie był w stanie go przyjmować, ale nareszcie udało mi się go przekonać. Chodzi o trenbolon. Kiedy moi podopieczni nie chcą czegoś robić, to nie naciskam, ale za każdym razem, kiedy przychodzą kolejne zawody, pytam, czy może powinniśmy rozważyć coś nowego. Przetestowaliśmy małe dawki i był on bardzo zadowolony. Zaczęliśmy od stu miligramów tygodniowo, potem stu pięćdziesięciu, dwustu, aż doszliśmy do trzystu. Podsumowując całą sytuację, nie zdziwmy się, jeśli nigeryjski lew za tydzień wyjdzie na scenę w życiowej formie. Jest cały czas jednym z faworytów do wygrania Arnold Classic i jeśli mu się to uda, to jego kariera wskoczy na zupełnie nowy poziom. Skoczyć, a właściwie wrócić na wyższy poziom chciałby także Big Ramy. O Egipcjaninie mówimy tutaj niemal co tydzień, ale nie ma co się temu dziwić. Od kiedy dwukrotny mistrz mister Olympia nagle spadł z pierwszego na piąte miejsce, to informacje dotyczące jego osoby wzbudzają wiele emocji. W czwartek otrzymaliśmy nowe wieści z obozu Ramiego. W wywiadzie na oficjalnym kanale Olympia T V wziął udział trener trzydziestoośmiolatka Chad Nicholls. Legendarny guru mający pod swoimi skrzydłami niegdyś samego Ronniego Colemana po raz pierwszy od czasu zakończenia grudniowych zawodów wypowiedział się na temat nieudanych przygotowań swojego zawodnika. Jak sam powiedział, wszystko co mogło pójść nie tak, poszło nie tak. Dosłownie wszystko. Amerykanin wymienił wiele rzeczy, których nie udało się zrobić zgodnie z planem. Od zmian w pozowaniu po zwyczajne spóźnienie Egipcjanina, kiedy to Nicholls chciał się z nim spotkać na ostatni tydzień przed zawodami. Chad przyznał się również, że on sam także widział problemy z udami, plecami oraz tricepsami. Po Olimpii musieli razem wrócić do podstaw i zastanowić się, co dalej.
Miesiąc temu informowałem Was, że Big Ramy rozpoczął terapię komórkami macierzystymi. Okazuje się, że jego trener także wierzy w jej skuteczność oraz, co ciekawsze, zapowiada, że już teraz widać pierwsze efekty. We wcześniej wspomnianym wywiadzie powiedział tak. Nie zobaczymy stu procent możliwości tej terapii na Arnoldzie, ale są pewne kluczowe miejsca w sylwetce, w których da się ją zauważyć. Uważam, że plecy się poprawiły. Myślę, że wróciły do stanu, w którym były w dwa tysiące dwudziestym roku. To samo z tricepsem. Duża różnica będzie za to w nogach. Każdy widział wgłębienia i wcięcia w udach, one kompletnie zniknęły, więc to będzie zauważalna zmiana w jego wyglądzie. Jeśli Nicholls mówi prawdę i tak szybko udało się pozbyć głównych mankamentów sylwetki Ramiego, to nic nie stoi na przeszkodzie, aby dwukrotny mister Olympia w najbliższym czasie wrócił do wygrywania. Jednak, jak to się mówi, scena zweryfikuje. Dajcie znać, czy wierzycie w jego powrót na szczyt. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.